Witam Was wszystkich dzisiaj w drugim odcinku z serii Vlogmas. Dzisiaj mamy 7 grudnia, czyli czwartek, jest dosyć wcześnie rano, bo około 7:30 i szykuje się mi dzień pełen, pełen wrażeń, bo ile wczoraj było tak raczej spokojnie, wiecie, były Mikołajki, spędziłam je w niesamowity sposób, gdyż właśnie nawet pokazywałam Wam na stories na Instagramie, bardzo serdecznie Was zapraszam tam, że byłam właśnie sobie na moich szpileczkach, bo ostatnio poszłam sobie na zajęcia high heels i tam było, wiecie, tak mikołajkowo, no mega naprawdę przyjemnie i skorzystałam sobie, można powiedzieć, z tego dnia. To dzisiaj, słuchajcie, intensywnie, bo plan jazdy jest następujący. Teraz aktualnie mam jeszcze tak półtorej godzinki i będę w tym czasie chciała ogarnąć sobie grafiki właśnie do, można powiedzieć, mojego, na moje zlecenie. Ponadto na pewno chciałabym może obrobić jakąś rolkę, zrobić sobie można powiedzieć, jedną pracę domową ze studiów, jakkolwiek to nazwać. Jak wiecie, na pierwszym roku jestem, więc jeszcze wiele rzeczy zostało mi jako pozostałości po liceum, ale także na pewno chciałabym ogarnąć sobie wszystko przed dzisiejszym zleceniem, bo dzisiaj idę na także fajne zlecenie, jako, jak wiecie, ja pracuję czasami jako hostessa, więc już nie mogę się doczekać, bo to będzie coś innego, takie fajne wyzwanie, dlatego też mówię, że mam bardzo taki zarobiony dzień. Dodatkowo, słuchajcie, to będzie mega super vlog, dlatego że ja wyjeżdżam jutro na taki wyjazd z samorządu ode mnie z uczelni, gdyż jestem właśnie, można powiedzieć, w jednej ze sekcji i już nie mogę się doczekać, bo to będzie nie dość, że wyjazd świąteczny, to wiecie, taka... Ja bardzo lubię takie rzeczy, tym bardziej mamy w ogóle tak naprawdę 2 tygodnie do świąt, tak troszkę ponad, ale still to jest tak mało czasu, więc będę musiała dzisiaj się z Wami spakować. Przy okazji zdradzę moje pewne tipy, czy coś tam Wam pokażę. No i oczywiście, wiecie, no ogarnąć wszystko, gdyż jutro wyjeżdżam niby po południu, ale cały dzień mam zarobiony. Bo jak Wam mówiłam nawet tydzień temu we Vlogmasie, bo wtedy też robiłam Vlogmas w piątku, to po prostu piątki to są mega intensywne dni, a jak jeszcze coś się dzieje, to już w ogóle. Więc tak to dzisiaj się u mnie prezentuje. No i wieczorkiem planuję może jeszcze ozdobić w końcu tymi światełkami moje okno, żeby jakiś był tu już akcent świąteczny, bo jak ja widzę w ogóle, że wiecie, ludzie już kupują choinki, ta atmosfera w ogóle na ulicy, wszyscy już gdzieś tam, można powiedzieć, kupują prezenty i tak dalej. A ja o ile prezenty może mam już kupione, o tyle no niestety mój pokój wygląda jak wyglądał, czyli normalnie, a brakuje mi takiego tutaj akcentu świątecznego, tym bardziej, że fajnie by się pracowało, więc ozdobimy sobie właśnie na Vlogmasie tutaj mój pokój, pokażę Wam co nieco, no szykuje się mega fajny dzień, ale teraz zbieram się, słuchajcie, Bo chciałabym jeszcze otworzyć mój prezent mikołajkowy od siebie dla siebie. Zaraz zobaczycie, co to jest. Zrobię Wam taki mini unboxing, tym bardziej, że być może niektórym z Was takie rzeczy, jeżeli mi się sprawdzą, to by mogły się przydać, więc z miłą chęcią naprawdę zapraszam Was do zobaczenia, bo to ja sama jestem podekscytowana, gdyż to jest taka mała inwestycja już znowu w tutaj mój content i mam nadzieję, że to właśnie te sprzęty mi się sprawdzą. Tutaj mamy te dwie paczuchy, także ja się biorę za ich otwieranie i zaraz zobaczycie, co to jest. Jak widzicie, pierwszą rzeczą jest to oto taka kostka. Tak, to jest, słuchajcie, taki gigant. Kostka właśnie, kostka nawet nie do, ładowarka bardziej do kontaktu i ona ma aż 3 wejścia typu C. Powiem Wam, że od kiedy ja właśnie kupiłam sobie iPada, jak i również, wiecie, no mam telefon na, można powiedzieć także wejście USB typu C, w sensie może nie do ładowania, bo jeszcze mam to USB typu Lightning na moim telefonie, aczkolwiek jeśli chodzi właśnie o połączenie ładowarki, a tej ładowarki od telefonu, czy tam kabla od telefonu, więc miałam straszny problem, bo no wiecie, podłączcie sobie tak zegarek, podłączcie sobie telefon, podłączcie sobie także tableta i no ostatnio także dokonałam jednego zakupu, którego zobaczycie już niebawem, więc stwierdziłam, że potrzebuję takiej jednej kostki, gdzie wiecie, ja będę mogła sobie jednocześnie ładować kilka urządzeń, plus jakby ja mam coś takiego, że ja mam dwa takie główne kontakty, jeden właśnie tutaj przy łóżku, a drugi przy biurku, więc ja chciałam tą kostkę sobie, można powiedzieć, zostawić właśnie przy łóżku, tam gdzie tak można powiedzieć, to jest taki główny punkt w moim pokoju ładowania, a drugą moją kostkę właśnie sobie, można powiedzieć, pozostawić przy biurku, kiedy na przykład bym chciała szybko coś podładować. Zresztą drugi zakup jest związany właśnie z takim, można powiedzieć, ciekawszym ładowaniem i na pewno ułatwiającym życie, więc już Wam go pokazuję. Taratatatam. To jest, słuchajcie, oto taka ładowarka bezprzewodowa z Basusa. Bezprzewodowa, bardziej indukcyjna chyba to się tak nazywa. Mega, mega długo się nad nim zastanawiałam i bardzo ją chciałam właśnie sobie kupić. Dlatego, że wiecie, często jest tak, że mi się telefon rozładuje, a jest na przykład środek dnia, bo to jednak iPhone, więc po prostu potrzebuję też jakby tego telefonu nadal używać, a wiecie, jak się ma ten kabel, to problem jest niestety taki, że wiecie, często można po prostu ruszając, można powiedzieć, ten kabel, to po prostu to USB Lightning, chyba to się tak nazywa, czy po prostu wejście, no wiecie, zawsze może coś się zdarzyć, tak, bo ruszacie kablem, a no gdzieś zaczepicie. Ja Wam powiem, że kiedyś jak jeszcze miałam telefon chyba jakiś z Androidem, to miałam taką sytuację, że ja miałam taki nawyk, że jak wiecie, wstawałam sobie, to oczywiście co? Pierwszy telefon. Teraz totalnie tak nie mam, ale kiedyś tak było i ponieważ tyle razy jakby wiecie, ten telefon z ładowarką gdzieś brałam, szczególnie pamiętam, obracałam się na drugi bok z telefonem, to wyobraźcie sobie, że tak po pół roku przestał mi ładować. No i potem musiałam go oddać naprawy, bo się okazało niestety, że to USB, w sensie to jakby można powiedzieć to Jakby to wejście, tak, do kabla po prostu zostało całkowicie zniszczone. Ono w ogóle gdzieś tam padło, coś się z nim stało, whatever. Ale dlaczego to mówię? No właśnie dlatego, że przy takim użytkowaniu, chociaż raczej to ja teraz do pracy niż takim użytkowaniu, bo jak wiecie, jak wam mówiłam, nie używam telefonu od razu po wstaniu i bardzo polecam. Człowiek jest spokojniejszy. O tyle na pewno mi się przyda, jak będę właśnie sobie pracować, więc to akurat tą ładowarkę chciałam sobie położyć przy biurku, żeby można powiedzieć móc mieć no, łatwy dostęp. Tak się właśnie prezentują moje zakupki i takie moje mini prezenty od siebie dla siebie na Mikołaja. Skończyłam, można powiedzieć, że zrobiłam prawie wszystko, zostało mi tylko zadanko do jakby napisania po angielsku, a tak to mój angielski na studia jest ogarnięty. Teraz lecimy robić śniadanko. A przy okazji Wam pokażę, zobaczcie, znowu pada śnieg i jest tak pięknie. Jestem zachwycona zimą w tym roku, naprawdę w końcu w grudniu jest prawdziwy grudzień ze śniegiem i mam nadzieję, że za 2,5 tygodnia również na Wigilię nam spadnie ten śnieg i będzie trochę bardziej trwały niż zazwyczaj. Dzisiaj wpadłam na pomysł, że robimy omleta, gdyż na ogół w planach była szakszuka, więc postanowiłam, że szczerze powiedziawszy, ponieważ jestem przed wyjazdem, to jak zwykle zrobię go z tego, co mam. No i stwierdziłam, że dzisiaj oczywiście postawię sobie na cebulkę, jeszcze taką moją z ogrodu. Pomyślałam sobie, że dorzucę sobie kilka pomidorków koktajlowych i sądzę, że potem ewentualnie tak sobie zrobię taką jeszcze mini do tego jakąś sałatkę, właśnie tutaj z tego jeszcze starego miksu z właśnie Carrefoura oraz ogórka, którego też mam, więc zabieramy się za gotowanie. Gdyby ktoś miał wątpliwości, kto jest największym fanem omletów, jak widzicie, kolejny do kolekcji. Dzisiaj postawiłam na omlet po prostu, jak Wam mówiłam, klasycznie z cebulką czerwoną oraz z pomidorkami. Do tego dorzuciłam taką ala sałatkę z ogórkiem. Pasta, słuchajcie, z fasoli oraz to wszystko jest, można powiedzieć, posypane czarnuszką. Także mam bardzo już mega mało czasu, bo za chwilę będę musiała spieszyć na zlecenie, więc zabieram się za jedzenie. Ja właśnie już ubrałam się na zlecenie. Dzisiaj będzie znowu bardzo klasycznie. Mówię znowu, gdyż często to się u mnie powtarza, szczególnie jak, wiecie, jest się hostessą na wielu różnych wydarzeniach. Natomiast dzisiaj będzie praca nieco inna, na pewno o tym zleceniu będę Wam opowiadać już niebawem, tuż przed świętami sądzę, że. Ale tak, właśnie taki dzisiaj jest klasyczny look. Lecę się malować, szykować dalej i potem do pracy.
A tak jeszcze Wam powiem, żeby zrobić sobie klimacik świąteczny, to już od jakiegoś czasu puszczam sobie właśnie jakieś playlisty Spotify'owe. Uwielbiam je i naprawdę nie wiem jak Wy, ale po prostu ja kocham piosenki świąteczne. Już właśnie one mi zawsze wprowadzają taki klimat, wiecie, świąt, czuję się już po prostu, że za chwilkę będziemy, można powiedzieć, spotykać się z bliskimi. Także tak przy okazji makijażu, jak zazwyczaj Wam pokazywałam, że oglądam vlogi, na ogół tak jest, ale dzisiaj sądzę, że pójdę z piosenkami świątecznymi. Ja już jestem całkowicie gotowa, jak widzicie, makijaż zrobiony, kolczyki założone, więc tak naprawdę mogę już wychodzić. Natomiast się cieszę, bo wyrobiłam się pół godzinki wcześniej, także mogę sobie teraz jeszcze chwilkę poświęcić. Sądzę, że może skończę angielski albo zobaczę przede wszystkim, wiem, miałam jeszcze wysłać kilka rzeczy, kilka takich ważnych maili, więc sądzę, że teraz tym się zajmę. No i zabieram Was ze mną na zlecenie. Właśnie czekam sobie na przystanku, ale powiem Wam, miałam taką akcję, wyobraźcie sobie, że chciałam znaleźć moją czarną marynarkę, bo jak zwykle akurat teraz szykowałam się na ostatnią chwilę i się okazało, że w ogóle jej nie ma. I teraz sobie pomyślałam, że prawdopodobnie zostawiłam ją na ostatnim zleceniu. Także, jak widzicie, nie zawsze każda praca ma jakieś swoje minusy, trzeba się pilnować, no bo ja niestety moją ukochaną, przepiękną marynarkę chyba właśnie zgubiłam i będę musiała teraz szukać nowej, a nie będę ukrywać, ostatnio mam mało ochoty na zakupy, więc ajajaj, tak mi szkoda. Nie sądziłam, że będę tak w tym vlogmasie, że w tym vlogmasie jakby poruszę ten temat, ale no. Dlatego polecam naprawdę pilnować swoje rzeczy. Ja już właśnie skończyłam pracę i jestem mega zadowolona, bo powiem Wam, że to jest dosyć ciekawe dla mnie zlecenie, coś innego niż zwykle. Muszę się bardziej wysilić, popróbować troszkę moich umiejętności nawet sprzedażowych, więc super. No i teraz będę leciała właśnie do mieszkanka i wreszcie zaczynamy pakowanie na jutrzejszy wyjazd, bo jadę już jutro, a nie mam totalnie nic, więc sądzę, że po prostu to będzie bardzo szybka akcja, tym bardziej, że dzisiaj jest masa priorytetów do zrobienia. Ale jak widzicie, moje vlogmasy jednak trochę produktywne są. Aktualnie wróciłam już właśnie do mieszkania i teraz zabieram się za zrobienie sobie kolacji. Potem muszę na chwilkę usiąść przy komputerze, żeby załatwić parę spraw, które mi tam gdzieś w ciągu dnia wypadły, a następnie bierzemy się za pakowanie na świąteczny wyjazd. Już nie mogę się doczekać, to będzie świetny vlogmas. Oczywiście ja głównie będę Wam pokazywać raczej to, co będzie się działo przed wyjazdem, bo z wyjazdu chcę jak najbardziej tak skorzystać i odpocząć przed tymi świętami, natomiast powiem Wam, że jestem mega, mega Mega zachwycona, bo dawno nigdzie nie wyjeżdżałam, także to jest Twój znak, że jeżeli dawno gdzieś nie wyjeżdżaliście, a może pojedźcie. Co Wy na to, jak nie jesteście na przykład z Wrocławia, aby pojechać sobie na jarmark do Wrocławia. Ja wiem, dużo ludzi, ale zawsze wycieczka. <laughs> Albo na przykład jak jesteście z, nie wiem, z Gdańska, to pojechać sobie do Zakopanego nawet. Wiecie, zawsze warto nawet na taki szybki wypad sobie wyskoczyć, bo to od razu po prostu jakoś człowiek czuje się lepiej i po prostu pomaga głowie funkcjonować i wiecie, szczególnie teraz w tym ferworze wszystkich obowiązków przedświątecznych warto czasami sobie taki reset wyjazdowy zrobić. Ja już właśnie po tej bardzo sycącej i pysznej kolacji, ale chciałam jeszcze coś powiedzieć, dodać małe sprostowanie w sumie. Otóż rano pokazywałam Wam haul, jeśli chodzi o takie moje zakupy mikołajkowe od siebie dla siebie. Niestety, dzisiaj w ciągu dnia, kiedy stawiałam też na stories, można powiedzieć, ten mini haul, bardziej pokazałam produkty. Jedna z Was napisała mi, że niestety, ale produkty Basusa, czy jak to tam się mówi, tą markę, nie mają certyfikatów odnośnie tego, czy można stosować je do Apple, więc aktualnie, nawet się trochę wychylę, aktualnie będę odsyłała tą ładowarkę indukcyjną i chyba zamówię jednak oryginalną, bo faktycznie jeżeli mój telefon ma paść, bateria again, bo jak wiecie, mi kiedyś 12 mini, jak miałam jeszcze iPhone 12 mini, to mi padła bateria. Nie chciałabym powtórki zaliczyć, więc sądzę, że niestety teraz właśnie biorę się za odsyłanie tego i będę kupowała nowe. Dodaję takie sprostowanie, bo ktoś nagle stwierdził, że z mojego polecenia kupi. Niestety są filmy na YouTubie, gdzie opowiadają właśnie odnośnie sprzętu Basusa i generalnie tej marki, więc warto posłuchać i czasem jednak warto jeszcze więcej się dokształcić na ten temat, więc niestety najpierw, zanim zacznę się pakować i realizować tą całą listę to do, trzeba zająć się odsyłką. Ja już ogarnięta z wszystkimi sprawami, więc teraz czas na pakowanie. Witam z tej pozycji i z tego innego kadru niż zwykle, więc aktualnie jak widzicie mnie z walizką, a to oznacza, że zaczynamy pakowanie, więc pierwsze, od czego ja zawsze zaczynam, to jest przede wszystkim to, żeby ustalić, na ile dni się jedzie, ile rzeczy się potrzebuje. Ja stwierdziłam, że o ile jadę na dwie noce, to wezmę tą średnią walizkę, bo chciałabym tam spakować trochę rzeczy. Zobaczymy, bo z drugiej strony może się okazać, że ta walizka jest totalnie za duża i jak na nią nawet patrzę, tak stwierdzam, Ola, are you sure? Natomiast no, zobaczymy, ile nam rzeczy się tutaj zmieści i ile miejsca wolnego zostanie, o ile zostanie, bo ze mną to jest różnie. Więc pierwsze co, oprócz tego, jak już wybierzemy walizkę, to ważne jest, żeby Zobaczyć sobie A pogodę, B plan tego, jakby co będziecie tam robić, no bo wiadomo, inaczej człowiek się przygotuje na wyjazd w narty, a inaczej na przykład na wyjazd do Tunezji w gorące lato. Więc od tego Wam polecam wyjść, więc ja już biorę mojego tableta i patrzymy co i jak. Dobra, mam już tableta i patrzę, co tam w tym harmonogramie jest, gdyż można powiedzieć, z mojej uczelni dostałam harmonogram, więc tutaj widzę, że okej, jutro mamy imprezę i pojutrze też mamy imprezę, na którą na pewno trzeba będzie jakieś inne ubrania znaleźć niż w tym, co się przyjedzie. Ponadto widzę tutaj na przykład będzie jakaś yoga, więc to jest coś ciekawego. Czemu ludzie dzwonią w niewłaściwym momencie? Dobra, za chwilę wracam. Ja już jestem i aktualnie rozpoczynam pakowanie. Więc to, co chciałam Wam powiedzieć, jeśli chodzi o mój taki tip pierwszy, w sumie już nie pierwszy, ale już drugi chyba, to jest to, żebyście zawsze mieli, można powiedzieć, obok siebie albo zrobili sobie taką listę to do. Ja powiem Wam, że mam taką jedną listę od kilku lat na takie typowe właśnie wyjazdy, jakby co trzeba zabrać, czyli wiadomo, ubrania, jakąś taką no kosmetyczkę, często też zabieram apteczkę, jakieś tam leki najważniejsze, no i takie tego typu rzeczy, żebyście po prostu za każdym razem, kiedy wyjeżdżacie, to nie robili od nowa takiej listy, tylko bardziej ją na początku przejrzeli, zaktualizowali do konkretnej podróży, a następnie dobrali to, co trzeba. Więc ja otwieram walizkę i zabieramy się za pakowanie. Także pierwszą rzeczą oczywiście są ręczniki, potem ubrania, jakieś kosmetyki, ewentualnie na końcu, sądzę, czyli jutro przed wyjazdem dołożę sobie elektronikę, ewentualnie jakieś jedzonko czy coś i sądzę, że będę spakowana, więc let's go! Więc znowu widzicie mnie w tej perspektywie, a to oznacza, że mniej więcej pakowanie pierwszą część skończyłam. Chciałam jeszcze powiedzieć, bo wtedy zapomniałam wspomnieć, oczywiście ja jak sobie przygotowuję już ubrania, to te, które wymagają prasowania, prasuję i nawet zwijam, żeby po prostu wszystko potem, można powiedzieć, ułożyć. Nie jestem jeszcze w tym najlepsza, także jak macie jakieś, nie wiem, osoby, które na YouTubie specjalizują się w pakowaniu, to dawajcie znać, gdyż w przyszłym roku być może będzie tego więcej, a przyda się ta umiejętność zdecydowanie, bo nie robię tego ekonomicznie. Natomiast mniej więcej jestem już spakowana, jutro jeszcze kosmetyczka, jakieś kable i najważniejsze rzeczy i tyle. Nawet tak samo za mną są rzeczy na jutro, ale spakowałam sobie też jakby, można powiedzieć już jedzenie, ale taki suchy prowiant bardziej, żebym miała to już przyszykowane. Także zamykamy walizkę i widzimy się jutro, bo planuję kilka rzeczy przed wyjazdem jeszcze zrobić.
Moi drodzy, witam w kolejny dzień. Mamy dzisiaj piątek, jest 8 grudnia. I jak wiecie, to jest ten dzień, kiedy właśnie wyjeżdżam, więc aktualnie zanim jeszcze dopakuję się, bo miałam to zrobić jako pierwszy task dzisiejszego dnia, powtórzę sobie na wyjściówkę z prawa, gdyż aktualnie właśnie na studiach mam podstawy prawa w biznesie, jednak będę musiała to ogarnąć. Potem planuję właśnie dopakować się, a następnie jeszcze ogarnąć pokój i lecę na zajęcia na uczelnię, więc taki jest plan i tego się trzymajmy.
Zaraz będę zbierać na uczelnię, ale stwierdziłam, że zrobię sobie jeszcze szybką sałatkę, także tutaj macie taką moją najprostszą wersję takiej typowej sałatki, czyli jakaś rukola, właśnie rukola, roszponka, oczywiście moje kochane orzechy włoskie, tofu, gdyż jak wiecie, ja w weekend staram się nie jeść mięsa, ponadto ogórek, pomidorki koktajlowe i dużo, dużo przypraw. I voilà, więc taki szybki przepis na sałatkę. Zabieram się za jedzenie i sądzę, że potem może zacznę już dekorować pokój, a może nie. Zobaczymy, będę Wam dawała znać. Właśnie wyszłam z mieszkania, niestety nie udało mi się ani udekorować pokoju, ani go posprzątać, gdyż po prostu powiem Wam, że zajęłam się całkowicie jakby sprawami uczelnianymi, no i niestety wyszło jak wyszło, ale jest pozytywnie, bo lecę teraz nadać paczkę zwrotną do InPostu, a następnie lecę na uczelnię na zajęcia, potem na siłownię, a następnie jak wrócę, to sądzę, że dopiero wtedy będę brała się za sprzątanko. To co? Lecimy na trening. Ja właśnie wróciłam do domu, zdążyłam się już przebrać. Jak widzicie, jadę bardzo klasycznie ubrana, po prostu sweterek zimowy, moje kochane spodnie skórzane i I'm ready. Tutaj już walizka stoi. Powiem Wam, że teraz planuję jeszcze chwilkę sobie odpocząć, tak, zaplanować sobie, w sensie jeszcze zobaczyć, co się szykuje w przyszłym tygodniu, żeby nie mieć czegoś takiego, że przyjadę, ojej, nie wiem, co się dzieje. I być może, ponieważ mam jeszcze chwilkę czasu do zbiórki, to zacznę sobie już tak trochę sprzątać, żeby wiecie, przyjechać do czystego, bo nie wiem jak Wy, ale zawsze jak ja wyjeżdżam, to ja muszę zostawić dosłownie praktycznie cały pokój i całą przestrzeń w czystości, więc sądzę, że zabieram się za to. Nie zdążyłam co prawda ozdobić, ale mieszkanie ogarnięte, także zadanie wykonane.
Teraz czas na wyjazd świąteczny, więc może małe co nieco pokażę, ale raczej sądzę, że zachowuję to dla siebie. Lecę, będę ładować baterię, szczególnie taką baterię właśnie fizyczną, bo społecznie to wiecie, będzie dużo się działo. I sądzę, że jeszcze jak wrócę w niedzielę, to zrobię szybkie decorate my room, <laughs> szybką dekorację pokoju, właśnie te lampki muszę w końcu użyć i ładnie ozdobić okno albo coś tutaj, więc to Wam będę pokazywała, także vlogmaska troszkę wydłużę, będzie wyjątkowo taki dłuższy, ale mam nadzieję, że to będzie Wam to odpowiadać, a ja sobie życzę udanego wyjazdu. Właśnie dojechaliśmy do miejsca, kurczę, ciężko mi tutaj dopasować do światła, ale powiem Wam, że jest tak klimatycznie, w sensie tak zimowo, taki winter season i w ogóle, i czuję się dosłownie jakby na takim wyjeździe świątecznym, wiecie, mnóstwo śniegu, nawet bałwan tutaj był, więc zresztą zaraz Wam pokażę.
Właśnie wyszykowałyśmy się razem z dziewczynami na imprezę i będziemy dzisiaj lecieć. Mój look wygląda właśnie tak. Całkowicie go nie zobaczycie, bo niestety lustro na to nie pozwala, ale sądzę, że to będzie coś ekstra, tym bardziej, że ja dawno nie wychodziłam i sądzę, że wiecie, przez ten weekend powychodzę sobie, a potem 2 tygodnie pracujemy, no ale będzie się działo.
Myślałam, że jakoś do Was dużo nagrywać nie będę, ale okazuje się, że okazji jest sporo. Przed chwilą, jak widzicie, miałam aparat, dlatego że ja aktualnie jestem właśnie w samorządzie studenckim i też jestem w komisji PR-u i autopromocji, co oznacza, że po prostu także jestem odpowiedzialna, wiecie, za wszelkiego rodzaju tworzenie materiałów na social media, czyli coś, co uwielbiam, ubóstwiam i w ogóle kocham. Także dzisiaj znowu mogłam mieć swoje, można powiedzieć, podrygi z aparatem. Mega, mega mi się podoba. Powiem Wam, kiedyś myślę, że sobie takowe kupię. I teraz sądzę, że lecimy za chwilkę na bardzo fajne szkolonko z LinkedIn, a potem będziemy dalej się bawić, korzystać, bo powiem Wam, że mega mi się to odpoczywa.
Kolejna imprezka przed nami, my już z moją Karo kochaną wyszykowane, także lecimy.
Właśnie wróciłam z wyjazdu, którego widzieliście tak naprawdę cały background przed chwilą, gdyż wstawiałam pewne urywki, coś co nagrywałam, bo coś jednak się udało zrobić, więc jestem mega, mega podekscytowana. Natomiast teraz czas na odpakowanie się. Ja już właśnie się rozpakowałam, także przyszedł czas na mini sprzątanie, gdyż ja mam także taki nawyk, że jak wracam na przykład skądś, to mimo tego, że zostawiłam zazwyczaj pokój czysty, czy jakąkolwiek przestrzeń, w której urzęduję, natomiast bardzo lubię i tak jeszcze, wiecie, z tego kurzu, pyłu i tak dalej, to ładnie wszystko powycierać, no tym bardziej teraz jakby sprzątam świątecznie, wiecie, chcę założyć lampki, coś pokombinować, także mini będzie to motywacja, sądzę, że dla Was pokażę Wam, jak ja to robię. Oczywiście to jest bardzo basic, ale sądzę, że może niektórzy z Was właśnie w tym momencie podejmą decyzję, ok, ja także wezmę się takie mini sprzątanie świąteczne. Tam, tam, tam. Po bardzo, bardzo ciężkiej bitwie udało mi się zrobić coś z tego okna i tak troszkę świątecznie przyozdobić. Co prawda, być może powinnam to przełożyć właśnie tak z tej strony, ale jeszcze będę się o tym zastanawiać. Natomiast jestem zadowolona, że to dobrze wygląda. Teraz robimy test po ciemku. Tak, moi drodzy, i jest moim zdaniem świątecznie, do tego jeszcze jakaś właśnie tutaj lampka i będzie pięknie. Przed chwilą widzieliście efekt końcowy mojego mini ozdabiania na święta. Być może jeszcze coś dodam. Myślałam o tej mojej tablicy takiej przypinanej klipsami, właśnie o tej.
Aczkolwiek zobaczymy. No i co, słuchajcie, ja teraz będę się szykować, gdyż chciałabym najpierw jeszcze zjeść sobie kolację. I oczywiście dzisiaj się akurat szykuję <laughs> pod po prostu multum zadań na uczelni, które mam do zrealizowania. Ja Wam powiem, że bardzo lubię mieć taki nawyk, iż w niedzielę wieczorem właśnie po pierwsze przygotowuję się na nowy tydzień, po drugie zawsze ogarniam sobie takie najważniejsze sprawy na uczelni, żeby nie mieć żadnych zaległości i nie budzić się, wiecie, dzień wcześniej, że o kurczę, jest coś do zrobienia. Więc tym optymistycznym akcentem sądzę, że zamknę dzisiejszego vloga. Jestem ciekawa w ogóle, jak długi on będzie. <laughs> Aczkolwiek bardzo dziękuję Wam za oglądanie, za wszelkie rady, za to, że lubicie tą formę wideo. I co? Widzimy się w następnym vlogu. Do zobaczenia!